One, two, three, go.
Witajcie kochani. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejną recenzją i znowu będzie to recenzja produktów do pielęgnacji. Tym razem będzie ten filmik poświęcony film, firmie Jericho, czyli kosmetykom z minerałami z Morza Martwego. Polskim dystrybutorem tej firmy jest portal w w w kropka morze urody kropka p l. I to właśnie od Morza Urody dostałam trzy produkty do przetestowania, a mianowicie była to sól do kąpieli, którą już, którą już Wam przed chwilą pokazałam, balsam o zapachu mango, a także szampon z czarnego <laughs> błota, jeżeli tak mogę powiedzieć. I teraz tak, zacznę może od rzeczy, która mi się najbardziej spodobała z tych trzech, a mianowicie od soli. Jest jej tu bardzo, bardzo dużo, bo to jest kilogram soli. Jednakże, ponieważ przypiął się do tej soli mój mężczyzna, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy ona jest po prostu taka mało, taka mało ekonomiczna, czy, czy on przesadził z, z aplikacją tego do, do swojej kąpieli, bo tak naprawdę ja w tej soli wykąpałam się dwa razy, no i on wykąpał się raz i jest jej już tylko tyle z kilograma, więc no troszkę mało, ale tak jak mówię, no nie wiem, czy jest to, to wina soli, czy, czy wina e, tego mojego mężczyzny nieszczęsnego. E, natomiast tak, ma piękny, bo to jest e, sól o zapachu różanym, więc ma piękny różany zapach, który naprawdę intensywnie można odczuć w, w kąpieli. Delikatnie zabarwia wodę na różowo. Jednakże minus jest taki, że ten kolor bardzo, bardzo szybko znika, więc generalnie znowu mamy przezroczystą wodę i zero zabawy tak naprawdę. Ale poza tym naprawdę woda długo, długo pachnie tą, tą solą. Jest delikatnie zmiękczona, czyli robi to, co powinna robić sól. Kolejnym produktem, który już spodobał mi się mniej, jest to balsam do ciała o zapachu mango. Jak widzicie, widzicie, zużyłam go niedużo, dlatego że ja, tak jak Iwetka, nie należę do osób, które lubią używać balsamów. Ja balsamy ogólnie lubię i zawsze miałam ich dużo, jednakże no, nie potrafię jakby z nich korzystać, bo no, nie lubię też nakładać na siebie balsamów, potem jestem cała tłusta i tak balsam musi być naprawdę rewelacyjny, żebym go, żebym go używała. Więc ten, e, jeśli chodzi o zastosowanie go jako balsamu, on pachnie jak mango. I to faktycznie, mnie mango kojarzy się e, tak trochę z marchewką i dlatego on tak pachnie delikatnie marchewkowo.
Um, ma bardzo delikatną konsystencję, ma fajny aplikator, bo taki jak można widzieć tutaj. Taki sam e, aplikator jest w szamponach Herbal Essences e, i on jest w przypadku e, tego, tego balsamu bardzo, bardzo e, fajny i bardzo higieniczny przede wszystkim. E, natomiast o ile nie, nie polubiłam go jako balsamu, o tyle teraz ostatnio z braku laku polubiłam go jako krem do twarzy. Tak, może nie powinnam go tak używać, ale na mojej twarzy sprawdza się rewelacyjnie. Jest świetnym podkładem pod makijaż i pod sam podkład. Makijaż mi się na nim nie waży, on delikatnie nawilża tą skórę twarzy i bardzo szybko się wchłania. I jest naprawdę pod makijaż bardzo, bardzo fajny, więc ja sobie znalazłam dla niego nowe zastosowanie i na pewno zużyję go całego. I teraz ostatnią rzeczą jest ten nieszczęsny szampon. Jak widzicie, wykorzystałam go dość sporo, bo próbowałam się do niego przekonać. Próbowałam sobie sama wymówić, że coś robię nie tak, no ale chyba to nie jest moja wina. Generalnie to jest szampon, który... Już wam tutaj przeczytam, że nie była taka mądra jestem. E, Szampon dla włosów przetłuszczających się i podrażnionej skóry głowy zawiera minerały i błoto z Morza Martwego. E, I teraz powiem wam tak. On jest dla włosów przetłuszczających się i on powinien raczej yy, sprawić efekt odwrotny, że one nie będą się przetłuszczać. A ja po nim to miałam normalnie pod wieczór już totalnie tłuszcz mi kapał, czego bardzo, bardzo nie lubię, bo na początku myślałam, że jest to wina tego, że zmieniłam tą piankę, bo mniej więcej w tym samym czasie przeszłam na, na tą piankę z Nivei, ale wróciłam do swojego poprzedniego szamponu i wszystko było normalnie. Więc na początku mówię, dobra, może to jest reakcja taka pierwsza na ten szampon. No ale po, po kilkunastu użyciach cały czas było tak samo, więc generalnie w moim przypadku ten szampon w ogóle się nie sprawdził. Nie wiem jak w przypadku innych osób, bo tak jak doskonale wiecie, to jest kwestia bardzo, bardzo indywidualna, jak reagujemy na poszczególne kosmetyki, ale no w moim przypadku niestety to jest do bani i tego produktu ja osobiście nie polecam. Podsumowując, ja byłam bardzo, bardzo zaintrygowana tymi kosmetykami, bo nigdy nie miałam do czynienia z kosmetykami tego typu, właśnie z minerałami z Morza Martwego. I chyba troszeczkę za dużo się spodziewałam, bo ogólnie może fajerwerków nie ma, jest dobrze. Może nie jest przeciętnie, jest dobrze, bo sól naprawdę mi się spodobała, gdyby jeszcze kolor wody utrzymywał się troszeczkę dłużej, no to już byłaby rewelacja. Dla balsamu znalazłam zastosowanie, więc też jest super. Na szampon to zawsze w najlepszej rodzinie znajdzie się jakaś czarna owca. Więc e, to by było tyle, jeśli chodzi o moją recenzję kosmetyków Jericho. E, Dajcie mi znać, czy wy mieliście jakąś styczność z kosmetykami, e, może nie tyle tej firmy, co po prostu właśnie z minerałami z Morza Martwego i jak u was się sprawdziły, bo chętnie, chętnie się tego dowiem, dlatego że nie wiem, czy, czy może próbowaliście e, tego szamponu właśnie.
I macie jakieś, jakieś zdanie na temat takich szamponów. E, jestem tego bardzo, bardzo ciekawa, więc proszę wpiszcie wszystko na dole. E, dajcie znać, czy filmik Wam się podobał, czy nie. E, I zapraszam Was na kolejne moje recenzje, których będzie w najbliższym czasie dość sporo, ponieważ jestem bardzo, bardzo w, ty w tyle poprzez to, że byłam chora, że miałam sesję, że, e, że przez tydzień nie dodawałam filmików, więc teraz będzie tego wszystkiego bardzo dużo. E, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!